Nie będę opowiadał, coście robili, jak żeście grali, bo graliście dobrze i każdy z was zapewne wkładał całe serce i całe zaangażowanie, żeby wygrać. Zawsze to tak jest, że wygrywa ten jeden. Serdeczne gratulacje dla tych wszystkich, którzy grali, serdeczne gratulacje. Ja myślę, że to dobrze, że nauczyciele się spotykają, że grają, że sprawdzają się w tym ciężkim boju.